To był świetny pomysł, żeby się spotkać w końcu na kawie na zewnątrz. Wiosna w pełni.
Ptaki ćwierkają, robi się ciepło i nareszcie mamy wiosnę, możemy zrzucić futra, płaszcze, możemy odkryć głowy, nie chodzić w tych czapkach zakutane w szale, w rękawiczki, nic nas nie zawieje, a delikatny wietrzyk owieje, a słoneczko opali.
Tylko te nasze ciała po zimie to troszkę chyba takie zaniedbane, nie? Brak słońca.
Może blade.
Blade też, no.
Blade, no tak, no bo wiesz, no wtedy to aktywność troszeczkę maleje, chyba że ćwiczymy, mamy jakąś siłownię albo mamy basen, to wtedy jeszcze jakoś krzepkość, prawda, i ten mięsień inaczej jest ćwiczony i on jakby działa. Natomiast większość jednak z nas troszeczkę wyluzowuje na zimę, no i po prostu dajemy sobie odpocząć. Ale pojawia się wiosna i zaczynamy te ciała odkrywać. I pojawia się samoakceptacja.
Panika.
Czy my się kochamy, czy my lubimy mieć te ramiona odkryte, czy lubimy swoje biodra szerokie, przysadziste, wąskie, czy kochamy te swoje piersi małe, duże, kształty paznokci, rąk, nosów, twarzy i w ogóle ciała. I wtedy możemy się obserwować, tak? My widzimy siebie, obserwujemy inne dziewczyny i widzimy mnóstwo.
Porównujemy się z tymi innymi dziewczynami często, skąd się bierze dużo problemów, no ale przepraszam, ci przerwałam.
Tak, tak, pewnie też.
No.
Natomiast też możemy, wiesz, zaobserwować taką różnorodność antropologiczną. Bo jak jesteśmy ubrane, to tego nie widać, tak?
Mm.
Jesteśmy po prostu zakutane w te wszystkie, wiesz, osłaniające nas przed mrozem rzeczy, ale potem się rozbieramy naturalnie na wiosnę i na lato i widzimy przepiękną różnorodność kształtów, słuchaj. Ramion, bioder, nóg, twarzy.
Mhm.
I patrzymy i możemy sobie antropologicznie powiedzieć, o, ona pewnie pochodzi stąd, a ta z takiego plemienia, a tutaj mamy Słowiankę, a tutaj mamy kogoś innego. I muszę ci powiedzieć, że czasami to jest bardzo zaskakujące, kiedy dochodzimy do wniosku, skąd my pochodzimy i skąd w ogóle nasze ciała są, nasze cechy, takie jak na przykład kształty nosa, albo na przykład szparki między zębami, albo długie palce, czy przysadziste biodra i krótkie nogi mocne.
Mhm.
No i słuchaj, ja zrobiłam sobie swego czasu, jakieś 2 lata temu, takie badania krwi genetyczne, żeby określić, w przybliżeniu,
Skąd pochodzisz?
skąd ja się wzięłam w ogóle, jakie ja mam korzenie.
Mhm.
I wyszło mi coś zupełnie zaskakującego, dlatego że tak, znając moich rodziców, znając moich dziadków z obu stron, czyli od mamy i od taty, znając też to rodzeństwo dziadków, zwłaszcza ze strony mojej mamy, wiedziałam, skąd się wywodzą, skąd pochodzą. I wiedziałam, że na pewno moja babcia przyjechała z Francji, moja prababcia urodziła się w Polsce, więc ma polskie korzenie. Mój dziadek z kolei niemieckie, moja babcia ze strony ojca niemieckie, dziadek z kolei polskie, więc myślałam, że tutaj jakby oscyluje tylko w tym kręgu. A po badaniu krwi okazało się, że Ameryka Łacińska.
Że ten krąg się bardzo poszerzył.
I moje zdziwienie było niesamowite.
<laughs>
Tak, Ameryka Łacińska, więc już nie mamy tych słowiańskich korzeni, co widać po twarzy, po ramionach, po włosach, prawda?
Mhm. Mhm.
Po samym wyglądzie, po tych cechach charakterystycznych, brązowych oczach, kości policzkowe, dłonie i tak dalej. I Ameryka Południowa i Europa Wschodnia.
Mhm.
Taka mieszanka po prostu.
No to niezwykłe, no tak.
Ale to jest piękne, bo wiesz, jak dowiesz się o tym, skąd ty pochodzisz, jakie są te korzenie, genetycznie jest pokazane w ogóle, wiesz, jakby twój rodowód, skąd ty się wywodzisz, to rodzi się jakaś taka przynależność do tych grup etnicznych albo narodowości.
Mhm.
Gdzieś czujesz jakby taki związek. Dla mnie to był szok. Dla mnie to był szok, kiedy dowiedziałam się właśnie, że, przepraszam, nie mówiłam Ameryka Południowa, tylko Ameryka Łacińska, że nagle co? I okazało się, że dla mnie to był szok zupełny, wiesz, kiedy się o tym dowiedziałam.
Mhm.
A ty wykonywałaś coś takiego? Próbowałaś się dowiedzieć, gdzie, skąd?
Nie, nie, nie wykonywałam. Ja chociaż wiele osób mi mówi, że wyglądam jak Żydówka. <laughs>
O, to pięknie.
Tak, też biorę to za komplement, chociaż wątpię, żeby taki był zamiar. Nie, nie myślałam o tym właśnie, ale jeszcze tego nie robiłam.
No, Żydówki to piękne kobiety, z pewnością, bardzo szlachetne, więc jak takie porównanie jest, to jest dobre.
Dziękuję. Mhm.
I wiecie co, no, polecam to sprawdzić właściwie, bo to jest dobre, bo można się mile rozczarować, a można się też zdziwić, tak jak w moim przypadku zdziwiłam się nagle tą Ameryką Łacińską i Europą Wschodnią. To było dla mnie zupełnie coś innego.
Mhm.
Ale też są najmniejsze elementy, są Europy Środkowej. Czyli ta słowiańszczyzna gdzieś tam też, niewątpliwie to już będzie ze strony mojej mamy, która ma błękitne oczy i jak była małą dziewczynką, to miała takie pszeniczne włosy piękne.
Mhm.
Moja babcia też miała jasne włosy, dziadek też właśnie ze strony mamy. Ale z kolei te chyba recesywne geny, czyli te takie mocne, ostre, które spowodowały, że wyglądam jak wyglądam, no jednak jest to linia ojca, który ciemne włosy ma, babcia też Od strony taty miała ciemne włosy, brązowe oczy i gdzieś mi chyba tu w tych genach wpakowano właśnie cały ten pakiet cudowny, wiesz, ja się bardzo cieszę, że tak wygląda.
Mhm.
Jestem bardzo zadowolona z tego, że tak jest, że te geny.
No i słusznie. Bardzo ładnie wyszło. Ta cała mieszanka sprawiła, że bardzo ładnie wyszłaś.
Bardzo się <laughs> cieszę. Natomiast jest to bardzo zaskakujące, wiesz, nagle, że aż takie odległe strony i aż takie, no, dla nas bardzo egzotyczne.
A czy tobie to pomogło coś zrozumieć, czy coś może bardziej zaakceptować w sobie, ta wiedza, ta informacja na temat siebie?
Mhm. Akceptacja nie, bo akceptacja zawsze była, dlatego że ona wynikała jakby z tego poczucia takiej własnej wartości, z tego, że ja się zawsze dobrze czułam w tym swoim ciałku.
Mhm.
Natomiast zdziwiła i poczułam takie po prostu, może nie rozczarowanie, ale coś takiego niesamowitego, że ojej, to ja tam mam kuzynów i kuzynki, tak?
Odległych, co prawda.
Odległych, tak. No, no, no pięknie, wspaniale.
Mhm.
Dlatego właśnie teraz, kiedy obserwuję osoby, kiedy obserwuję kobiety, ich ciała, ich biodra, tak, czy są niskie, czy wysokie, całą tą antropologiczną różność, zastanawiam się, skąd pochodzą i czy wiedzą, skąd pochodzą, bo dobrze by było wiedzieć, prawda, skąd.
Mhm.
Bo może gdzieś tam jest jakieś plemię, z którego się wywodzimy, jakaś taka narodowość bardzo silna, która zarysowała się w nas w genach. I te nasze ciała właśnie bardzo dużo mówią o tym, skąd my pochodzimy. I to jest piękne wiedzieć po prostu. I jakby rodzi się wtedy może taka przynależność właśnie do tych grup etnicznych, do kultury. Coś się otwiera, gdzieś jakieś ciepełko się czuje, powiedzmy, tak jak w moim przypadku, takie bardzo miłe zdziwienie, ale gdzieś tam to głęboko jakby się godzi wszystko. Czyli wszystko jest okej, to się zgadza.
Mhm.
To się u mnie zgadza.
I czasami możemy te informacje wykorzystać nawet, żeby zacząć podkreślać pewne walory swojego ciała.
Oczywiście, że tak.
Mhm.
Dlatego właśnie, tak.
Coś, na co wcześniej nie zwrócilibyśmy uwagi, można zacząć eksponować bardziej.
Oczywiście, że tak. Jeżeli mamy przesadziste biodra i jesteśmy dosyć nisko zawieszone, mamy piękne, wspaniałe, umięśnione nogi i szerokie klatki piersiowe, to być może mamy korzenie z Peru.
Mhm. I wówczas możemy wprowadzać jakieś elementy peruwiańskiej mody czy odzienia.
Etniczne, tak. Oczywiście, że tak.
I to będzie współgrać z naszym ciałem nawet, nie?
Tak, ale myślę, że pewnie, że tak. I wtedy bawić i akceptować bardziej, tak?
Można się zacząć tym bawić. Mhm. Mhm.
I wtedy wiem, że mam peruwiańskich kuzynów, kuzynki, gdzieś tam braci i siostry, słuchajcie, <laughs> to jest piękne. Nie czujemy wtedy takiej chęci, żeby wyglądać powiedzmy jak lalka Barbie, bo znamy swoje korzenie. I znając te korzenie, to jest, wiesz, taka świetna droga do tego, żeby siebie zaakceptować, takiej samoakceptacji i takiego właśnie wyróżnienia no po prostu znam skąd ja jestem, tak, wiem skąd pochodzę, tak, no jest piękne.
Mhm. Wiem, kim jestem. Na poziomie fizycznym wiem, kim jestem, tak.
Tak, i ta akceptacja właśnie jest wspaniała, bo Mamy, a możemy tam pojechać, słuchajcie, możemy tam pojechać, możemy zobaczyć.
Budzi się chęć, żeby odwiedzić pewne miejsca, tak.
Tak, i nagle widzimy takie same kobiety jak my.
Mhm.
Czyli albo są szczupłe, wysokie, mają blonde włosy, prawda? Albo są rude i piegowate, albo mają wszystkie przerwy między zębami, wysokie kości policzkowe i są niezwykle umięśnione na przykład.
Mhm.
Odnajdujemy to i czujemy się świetnie. A, to ja stąd jestem. No to jest w ogóle wspaniałe. Także polecam takie rzeczy zrobić, dowiedzieć się, to jest fajne.
Spróbuję być może przy najbliższej okazji. A jak myślisz, czy to się jakoś przedkłada na nasze pochodzenie duchowe? Czy to jest zupełnie odrębny aspekt naszej istoty?
Mhm, pochodzenie. Mm.
Nasza fizyczność, bo jeśli wziąć pod uwagę reinkarnację,
O, tak. No tak. Mhm.
przypuśćmy, że żyliśmy w różnych miejscach na tej planecie, w różnych epokach, tak? W różnych ciałach.
Mhm. A z pewnością tak, słuchaj.
I tego doświadczyła nasza dusza. I teraz tak, czyli to jest taka zbieranina różnych grup, miejsc, grup etnicznych, jeśli chodzi o życia.
Tak to też myślę. No.
I teraz to ciało fizyczne, które w sobie ma zawarte różne miejsca na świecie, te różne grupy etniczne.
Mhm.
Czy to się, myślisz, wiąże ze sobą w ogóle?
Wiesz co, teraz, kiedy zadałaś to pytanie, zaczęłam nad tym myśleć, bo wcześniej ja sobie tego pytania nie zadałam, natomiast jakby ja odpowiedź już głęboko w duszy miałam, więc odpowiadam, że na pewno tak, dlatego że to pochodzenie z pewnością jest gdzieś zakodowane w naszych komórkach. Pamięć przodków z pewnością jest zakodowana w jakiś sposób, tak? Ta pamięć genetyczna na pewno, więc pewnie.
Tak. Pamięć rodowa, pamięć przodków, tak, to ona jest zawarta w komórkach. Dobrze, to, ale to...
To może kształtować nas przecież, tak?
Mhm.
Nasze idee, nasze poglądy, albo na przykład nasze skłonności do pewnych rzeczy.
Oczywiście, no tak, ale to chyba mówimy bardziej o poziomie ciała.
A ducha?
Mhm.
Cóż tam w duszy się może dziać? Magia. Magia.
Co mam na myśli? Mam na myśli to, tak jak można zrobić sobie badanie, żeby to badanie, o którym mówisz, jak ono się nazywa?
To takie badanie genetyczne, które ma na celu określić właśnie to pochodzenie.
Badanie genetyczne ciała. A jakby zrobić takie badanie genetyczne duszy, czyli te wszystkie przeżyte życia i doświadczenia.
O, mhm.
I czy one by się trochę mniej lub więcej nakładały z tymi fizycznymi, z tym, jeśli chodzi o przodków, nasze, o, jakby to nazwać?
Ja jestem pewna, że tak, dlatego że myślę, że to, co jest w środku, to widać na zewnątrz.
Mhm.
I to, co mamy w środku, czyli to całe takie nasze jestestwo, nasza dusza, jest wypromieniowaniem Naszej fizyczności.
Odwrotnie chyba. Chyba odwrotnie. Nasza fizyczność jest wypromieniowaniem naszej duszy. Tak? Czy nie?
Ja myślę, że najpierw się dzieje na poziomie tym energetycznym, czyli na poziomie tego ducha, którego mamy, a on potem kształtuje jakby naszą całą fizjonomię i materię, prawda?
A, z tego. No to o tym samym mówimy. O tym samym mówimy, tylko może złego.
Tak.
Mhm.
Że to jakby w tej kolejności, ja to przynajmniej tak postrzegam, tak czuję. Więc to, co masz wewnątrz, to od razu widać, tak? Na zewnątrz. Przypomniała mi się taka historia, kiedyś bardzo dużo czytałam prac takich naukowych z dziedziny psychologii i psychiatrii i pamiętam, że natknęłam się na takiego naukowca, który nazywał się Lombroso. I on próbował udowodnić, że kształt naszej czaszki antropologicznie, czyli wysunięte łuki brwiowe, kości policzkowe, wysunięte szczęki lub przodujące górne i tak dalej, że kształt tej czaszki, fizjonomia, odpowiada za charakter, czyli badał właściwie więźniów w różnych jednostkach penitencjalnych, więzieniach wówczas, bo to był prekursor psychologii, to były początki dopiero tworzenia się. I próbował udowodnić, że wygląd i kształt czaszki ma wpływ na to, czy ktoś na przykład będzie przestępcą, czy nie, czy będzie zbrodniarzem, czy będzie w jakiś sposób agresywny i aspołeczny, czy antyspołeczny, tak?
Mhm. Czyli co za tym idzie, ponieważ ten kształt czaszki jest uwarunkowany naszymi przodkami.
Mhm. Przodkami, genetyką, tak.
Czyli nasi przodkowie mają wpływ na to, jaki będzie nasz charakter.
Być może tak, oczywiście.
Czyli a w jakiej części ten charakter jest rzeczywiście na nas narzucony, bo na pewno po części jesteśmy kowalami własnego losu i możemy sami kształtować ten charakter.
Mhm. Jak najbardziej jestem przekonana o tym, że można, więc jakiekolwiek obciążenia, o których się mówi, na przykład jakieś dziedziczone, czy rodzinne, nabyte, przodkowe, <laughs> przez przodków i tak dalej, gdzieś tam można to po prostu zrobić bardzo szybko, tak.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zmienić już, tak, tak.
Samemu.
Nie trzeba tego dźwigać, po prostu my musimy sami decydować, możemy sami decydować i jak sami zadecydujemy, tak będzie, ja myślę. Ale jest jeszcze ważna rzecz, że my właściwie nie jesteśmy jakby dziećmi swoich rodziców, tylko jesteśmy dziećmi swoich dziadków, no bo to są znowu te geny recesywne co drugie pokolenie, prawda? Więc my często jesteśmy podobni właśnie do dziadka, do babci, mamy ich cechy fizjonomii i bardziej tak.
Mhm. Cechy charakteru też bardziej dominują wówczas chyba dziadków, tak.
Bardziej tak.
Mhm. A czy myślisz, ponieważ jeśli kształt czaszki determinuje nasz charakter, to czy to też może zadziałać w drugą stronę, że jeśli pracujemy nad sobą i nasz charakter tak bardzo się zmieni, czy to wpłynie na kształt naszej czaszki? Na przykład, czy...
No, Lombroso prowadził takie badania, natomiast niestety one zostały zniwelowane, to znaczy zostały rozpuszczone w eterze, dlatego żeby nie czynić podziałów, tak, żeby nie zaszkodzić pewnym grupom etnicznym czy ludziom o pewnym wyglądzie, więc to się po prostu rozmyło.
Mhm. Mhm. Oczywiście. Mhm.
Natomiast byli ludzie, którzy powtarzali to i jednak ten trend gdzieś tam zawsze był obecny w tych pracach, które zdążyłam przeczytać. Natomiast no, myślę, że tak. Myślę, że oczywiście, że możemy kształtować swój wygląd. Na przykład po wieloletnich medytacjach zmienia się z pewnością twarz, zmienia się układ twarzy i rysy twarzy się zmieniają.
To ciekawe.
Ja tego doświadczyłam.
Mhm.
Widziałam ludzi, którzy medytowali 10-20 lat, ponieważ miałam sposobność obserwować ich. I faktycznie jest niesamowita zmiana w twarzach. Oczywiście te twarze dojrzewają, zmieniają się, ale jest jakaś pogoda ducha, jakieś łagodne rysy twarzy są.
Mhm.
Jest naprawdę zmiana. Czasami naprawdę nie trzeba 20 lat czekać, <laughs> naprawdę. Czasami są to zmiany no, w ciągu kilkunastu miesięcy albo nawet 2, 3 lat i nabieramy innej, twarz nabiera innych właściwości po prostu.
Mhm.
Jest łagodniejsza, jest inna, jest bardziej ciepła, łagodnieją rysy twarzy. Zauważyłam to, to jest taka fajna rzecz w medytacjach, tak.
Tak ja myślę właśnie, że gdy jesteśmy młodzi, tak jak kiedyś rozmawiałyśmy, te twarze nasze jeszcze nie przedstawiają naszego charakteru. Nie są kształtowane przez nasz charakter i nasze myśli, a z wiekiem właśnie nasza twarz odzwierciedla bardziej nasze postrzeganie świata też.
Tak, tak. Duszę, czyli to wszystko, co tam w środku się dzieje.
Dusze, tak, tak. No i również wszystkie blizny też, nie?
Nasze...
Prawda? Które jeszcze sobie zagoją, to też to wychodzi, wiadomo.
Tak. Tak, blizny są, <laughs> niestety.
Mhm. W sensie doświadczenia jakieś negatywne życiowe też są widoczne na twarzy i myślę, że z czasem, gdy pracujemy nad tym, żeby to wszystko uleczyć, to też zniknie z naszej twarzy, nie będzie takie widoczne.
Ja bym chciała w ten sposób popracować nad swoją blizną, nad łukiem brwiowym, którą nabyłam po partnerze swoim, bo bardzo źle mnie potraktował i zrobił to aż trzykrotnie, więc moja twarz troszeczkę była zmasakrowana, ale doszła do siebie, zagoiła się, natomiast jest blizna i codziennie, kiedy patrzę w lustro, to ją po prostu widzę, dostrzegam, także jest trudno też jakby zniwelować to i zapomnieć, tak?
I ci przypomina. Mhm.
Czasami gdzieś tam uporczywie na zdjęciu wyjdzie i jest bardzo widoczna.
Mhm.
Czasami, kiedy robimy sobie makijaż i szykujemy się gdzieś na jakieś wyjście, to też jest nam trudno jakby to ukryć, czy jakoś to zatuszować, żeby to nie było aż tak bardzo widoczne. Natomiast te blizny zbieramy przez całe życie, i duchowe, i fizyczne.
Mhm.
I twarz jest właśnie takim przykładem tego, no jak wyglądamy po przebytym już jakimś okresie życia. My jesteśmy akurat w tak pięknym, że już coś widać. Już widać na naszej twarzy jakąś taką kobiecość zarysowaną. Już widać, kim my jesteśmy, co my tam mamy na twarzy.
Mhm.
Miło Cię posłuchać, jak zwykle, Marietto. Zawsze masz cenne uwagi. I
Dziękuję Ci, dziękuję.
cieszę się, że się dzielisz swoją wiedzą ze mną, bo naprawdę to się przydaje w życiu codziennym również.
Dziękuję Ci bardzo. Wiesz, że to zawsze jest miłe w ogóle z Tobą się spotkać i porozmawiać. Dzisiaj siedziałyśmy sobie przez moment jeszcze w parku, pamiętasz? I patrzyłyśmy sobie na ludzi.
Mhm.
I szły dzieci taką drużyną, pamiętasz?
Tak, tak, pamiętam.
W takich
Pamiętam tą drużynę, tak.
pięknych <laughs> mundurkach, żeby wszystkie były w jednej grupie bardzo widoczne, w takich kamizelkach. I one sobie szły chodnikiem. I na moment obserwowałyśmy przez moment te dzieci i tam było widać tą różnorodność włosów, blond, rudych, wiesz, tych piegów, tych policzków wysuniętych, pucołowatych, niskich, przysadzistych grubasków lub jakieś wysmukłe już dziewczynki, prawda?
Mhm.
I już można po tych cechach charakterystycznych takiego maluśkiego człowieka, bo to była taka grupka, no może nie wiem, od 2 do 5 lat, już zobaczyć, jak one wyglądają, jak one pracują, co to z nich później wyrośnie. Już te cechy są bardzo widoczne, tak? A u ukształtowanych już ludzi, no, już są bardzo, wiesz, widoczne i też mogłyśmy dzisiaj zaobserwować, jak te ciała wyglądają.
Mhm.
No tak, najważniejsza jest właśnie chyba ta akceptacja, zwłaszcza dla kobiet, no bo mężczyzna jako płeć brzydka tak zwana, no może się przyzwyczaić do tego, że no nie musi być ładny, tak?
W różnym wieku. Mhm.
On może być silny, on może być mądry, on może być zaradny, on może mieć różnych innych dużo cech. Natomiast kobieta jednak zawsze zwraca uwagę na to piękno i więc jeszcze raz wracam do tego, co mówiłam. Warto poznać te korzenie, żeby w razie braku akceptacji, prawda, swojej fizjonomii, móc zasięgnąć do korzeni, poczuć tą grupę, z której się człowiek wywodzi.
Siebie. Mhm.
Wtedy naprawdę jest lepiej. Jest jakaś taka fajna przynależność się rodzi i spokój ducha.
I zrozumienie też.
Tak, tak, zrozumienie, dokładnie tak, spokój ducha.
Zrozumienie. Świetnie. Dziękuję Ci bardzo za to spotkanie i mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce ponownie.
Tak jest, koniecznie. To co? Do parku?
Do parku, tak. Bardzo chętnie.
O okrągłościach, o tym, żeby cieszyć się z tego, nie? Że się ma te ciała.
Tak, bo jakbyśmy ich nie mieli, to byśmy były martwe.